Witajcie kochani w ósmej edycji Agenta teemo. Dzisiaj z nami jest Elio, Mixol,
Heja.
Siema.
Murayamus i nowy zawodnik Ultimate Disappear, czyli Gracjan.
Siemka.
Witam.
No i oczywiście naszym agentem teemo jest Ola.
Meow. Znaczy cześć.
<laughs> Dokładnie tak. Poprosiłbym was o bany.
Czekaj, co?
<laughs> Aatrox, Garen, Kayn, Xayah to nasze bany.
Jest! Nie zbanowali mi mojego czempa w końcu.
I teraz będę udostępniał mapę, więc się przygotujcie. I czas start. Postarałem się, aby mapy były trochę łatwiejsze. Ok, i zaczynamy. Mam nadzieję, że się wam spodobają. Stawiam trochę na krótszą rozgrywkę, żeby mniej ucinać, a też żebyście wy mieli więcej zabawy i żebyście się na przykład nie złościli, gdy rundy są za trudne.
To faktycznie fajne ułatwienie.
No, bo właśnie chciałbym najbardziej, żeby to była dla was zabawa i żebyście się nie frustrowali, jak długo zlatuje szukanie teemo.
I dlatego nie banujcie mi czempa pewnego. To będzie szybciej.
Dobrze, będziemy go banować, spokojnie. Nie musisz się martwić.
Mam nadzieję, że pamiętacie, gdzie jest teemo.
Nie?
Jak nie pamiętacie, to mamy problem.
To trzeba śledzić innych.
<laughs>
I have felt this corruption before.
Ja już wiem, gdzie jest teemo. Bardzo fajne miejsce.
Szybka wiedza. Znaleziona kontrolka przy midzie.
I zniszczony ward.
Tutaj.
Mhm.
Dobra. Czyli mamy już jeden punkt dla Mixola. No i chyba wszyscy widzą. I mamy dla Elio.
Dziękuję.
Akurat Q na kul.
2 punkty dla Elio. Szybka runda.
Dzięki, Elio.
Dobra. Jesteśmy już pełnym składem. Poproszę was o bany. Nasze bany to Zoe, Morde, Ogród, Aurelion Sol. Już wam udostępniam ekran z...
Każdy wie, że ogród to jest Zyra.
<laughs> Uwaga, czas, start.
I lecimy pikami.
Tam mi Aurelianus znowu chodzi, nie? No.
Tak. Masz na czacie, ładnie widać.
Dobra.
Chyba że ci się schował przy genialnym kliencie Riotu. <laughs>
Genialny klient ci powiem tyle.
Okej. Uuu.
Aha, interesujące.
Czy Sett był na agencie teemo?
Nie.
Ani razu chyba, nie?
O, to Fizz był?
Fizz był.
O.
No i dobra, mamy drugą rundę.
Dobra, nie bejtuj miszlu, co?
O, nasze piki.
Bo już prawie wyszedłem znowu.
Nasze... <laughs> Przepraszam. Mamy ciekawe piki. Pantheon, Riven, Sett, Fizz. O, wygląda to naprawdę fajnie. O, zobaczmy, Dark <laughs> Harvesty są dwa, Conqueror i Electrocute. <laughs> Trochę tego teemo sobie potem tego.
Co ja mam w ogóle za runy? A dobra, już wiem, jakie mam runy.
Draven showing some excellent positioning. According to LOLesports.com, 100% of you think that Draven will win.
Tak. No i ruszajcie, kochani. Ja pewnie zaraz dostanę
A very nice move by Draven.
dane, gdzie jest teemo.
O nie, Panteon.
<laughs> Teemo jest w tym miejscu. Tutaj.
Tu i tu.
Draven was an excellent pick this game.
Tu, tu, tu i tu.
And every game.
Mhm.
Okej.
Tak pomogę.
Mura widzę, że jest nawigatorem tej gry.
And let's see what
<laughs>
Bardzo dobry.
Draven's up to.
Chwila, gdzie Ward?
Ślepy jesteś.
Gdzieś na pewno.
Zobacz pod spodem, kto ma widzę skora.
O, i jest Wardzioch.
O, faktycznie.
A i walka Warda!
Draven's got his shoes laced up and he's making moves.
Chyba Panteon.
Prawie.
Dziękuję za 30 golda.
Fizz ma.
Nie, nie.
Dziękuję.
Fizz.
Mam.
Fizz.
Rzeczywiście Fizz ma.
Fizz, Fizz, Fizz. Wizja.
Brawo, Elio. Elio dostaje punkcika.
No to się sprawdzi.
Lubię, jak są te walki o Warda, jak jest te dwa punkty życia, to jest wtedy najciekawsze.
Tak, bo wtedy się głównie czeka.
Tak.
Riven, Riven, chodź, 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 tutaj sprawdź mi, co?
Ale jak są dwa życia, to ja chyba będę walił tego Warda, wiecie?
I będziesz podwalać?
Ty możesz robić wszystko.
Nie, że... A chociaż nie, no tak, jest szansa, że mogę podwalić tego warda, to może lepiej nie będę tego robił.
I wtedy teemo postawi nowego.
<laughs> Koło siebie.
Chwila, chwila, chwila. Pomyślmy jak teemo. Jak tutaj jest Ward, to tutaj też może być teemo.
Nie ma.
Ej, mogę...
<laughs> Ja bym wcale się nie zdziwił, jakby to była...
Tutaj też... Ej, mam pytanie, Miszlu. O!
O propos, teemo.
Peace!
Nie!
Rybka w wodzie pływa.
Wow! Elio!
No, idzie, idzie, dobrze.
Dobra. W takim razie proszę was o bany. Zoe, Garen, Aurelion Sol i Pantheon. A ja wam udostępniam mapę.
Zawsze mój Aurelion.
Uwaga. Czas. Start.
O Boże, Aurelion by był pomocny.
No, bardzo ciekawe.
Mniej punktów. Stop. I wybieramy piki. Ogólnie mniej punktów. Właśnie postawiłem trochę na szybsze rozgrywki, więc myślę, że też dla was będzie to fajniejsze. No dobra, mamy tutaj już trzecią rundę.
To co, zamykasz nas wszyscy jeszcze na respie?
<laughs>
Tak się wysłowić nie umiem.
No wiesz, tym razem troszczy się o nas.
Da się przejść.
No wiem, no nie mam jeszcze takiej dużej ściany.
Nie ten level.
Mamy Rumbla, który świetnie...
Nie ta masterka.
Świetnie... Słucham?
Nie ta masterka, żeby mieć większe ściany.
A... No tak. <laughs>
Dobra, ja wyłączam dźwięk z bo już mnie to wkurza.
<laughs>
Już sobie przypominasz Yasuo?
Ech.
Nie, Mixel, stop.
Okej.
Ogólnie kliknąłem sobie tutaj, nie? I mnie wywaliło w tamtą stronę.
A to w poprzednim odcinku pokazywałem już nawet, jak to wyglądało.
Nice. Tak, dobra, lecę na bota, jak wszyscy idą na topa.
<laughs>
Może pożałuję tej decyzji.
No dobra.
Albo dostaniesz warda.
Mniejsza z tym wardem.
Szukajcie. Szukajcie wardziocha.
Nawet nie wiesz, jakie wardy są cenne.
No, wardy często w sumie...
To jest też 5 punktów.
Tak, wardy często decydują o losie wygranego.
Tak patrząc.
Zauważyłem. Już nie w jednym odcinku.
Znalezione.
Jest znaleziony, ale... <laughs>
Teemo czy Wardzik?
Ale teraz walka.
O teemo czy o Warda?
O, warda.
Warda!
Bo ja już się bałem, że o teemo.
O!
Dobra, aby to rozstrzygnąć... O, nie!
O, Rumble.
<laughs>
Gracjan! Gracjan dostaje jeden punkcik.
I dream of eras past.
Za warda. Bardzo dobrze.
Ej, weź tutaj trochę spal.
<laughs>
Spal kraki.
Palimy gumę.
W ostatnim odcinku chyba był Singed, który zatruwał te krzaki.
Ja to robiłem.
Tak. Teraz jest Rumble, który pali krzaki. No kurczę.
Nie, to było dwa odcinki temu.
Lives will I give for
Dwa.
Dwa, nie ostatnim.
Freljord?
W ostatnim to ja walczyłem na nich.
<laughs> A no tak.
I było śmieszne. Ten zapomniany odcinek.
<laughs>
<laughs>
Wait a second, a tutaj teemo nie mogło być?
Szukaj.
Czy tu mógł być teemo?
Winter wind, guide me.
Nie pamiętam.
Nie odpowiem ci na to pytanie.
Ja nie pamiętam.
No sprawdzimy przy okazji.
Czy pod turatem mógł być teemo?
Nie, nie mogło być. <laughs>
Sprawdźmy i spuszujmy do Nexusa.
Okej.
<laughs>
Ja już wiem, gdzie jest teemo.
Something ancient stirs.
Dopiero?
Tak, dopiero teraz. I teemo
Czyli dopiero teraz teemo się ustawił. Wracamy na bota.
jest tutaj.
Wracamy na bota.
No, muszę powiedzieć, że trochę was ominął. <laughs>
Albo my go.
I have felt this corruption before.
Ale ty tak na serio?
Nie. No stoi cały czas w jednym miejscu. <laughs> Taka ciekawostka, że Wall Anivi może kraba
Odkryć. Też teemo.
Też.
tak, odkryć teemo, tak, ale niszczy barierę kraba.
Think beyond one lifetime.
Mhm. Przesunięcia działają tak samo jak u Gravesa.
Mhm, tak jest. A cóż to było?
Ja wiem, co to było akurat.
I will be reborn.
<laughs> Ja chyba coś zauważyłem, czego nie widziałem nigdy więcej. O!
Nie!
Halo! Słychać było tą klawiaturę!
Tadam! <laughs>
Ale czemu ktoś zrobił cosplay Katariny?
<laughs> Dzięki, Ilio.
Ojej, czy to Elio zdobył punkt?
Idealny flash.
Tak, zawalił mi.
Tak, oczywiście.
O kurczę! No dobra, panowie. Poprosiłbym was o baniki. To nasze bany to.
Nie, to już nie mam zabójców.
Nasze bany to <laughs> Bany to Zoe, Garen, Fizz, Aurelion Sol i teemo daje nam znak. <laughs>
<laughs>
A teraz już przygotowuję mapę i ją wam udostępniam. Czas start.
O Boże święty, ciężka mapa.
<laughs> Ciężka?
No.
Ja już widzę, jak trzeba będzie boty i topa puszować.
Mhm.
<laughs>
Nie będzie trzeba.
Nic nie musisz puszować.
Ojoj.
Co się stało, Mura?
Wziąłem E przez wypadek.
To było E.
O nie! <laughs> Powodzenia w szukaniu.
My się śmiejemy, on może zabije jeszcze kogoś z tego.
Nie no, dobra, beka 2.
<laughs>
Wejdę.
Dobrze, ale jak zbejtował. Ja już naprawdę myślałem, że dodałeś do E.
E byłoby trochę useful, ale jakbym dał walnął W, to wtedy byłoby przejebalone.
<laughs> Jaka wróżka w ogóle.
Dodałem do E.
Już tak trochę wyszedłeś, już myślałem, że czas.
Uwaga! <laughs> Lećcie.
Ty lubisz mnie bejtować.
Winter wind, guide me.
Nic nie ma na midzie. Czyli z mida raczej nie
Mhm.
Nie ma?
skorzystamy. No przecież na środku nic nie ma. Nie było nawet blisko środka nic.
Nie pamiętam, Alzheimer.
<laughs> 3 punkty na górnej stronie i na dolnej.
Take time to reflect.
Więc no. Mura znowu zatruwa krzaczki. <laughs>
Problem? Lubię truć.
No, trój, trój.
Karma. Karma leci.
Jezu, że aż tak daleko poleciał.
No. Już miał swoją taką miejscówkę. Ale tylko jeden strzał poleciał. Mixer chyba liczy na taki łut szczęścia, że po prostu raz walnie i może coś się uda.
Ale kometka byłaby lepsza, bo bym miał jak tego. Ogarnąć, czy jest, czy nie. Ostatecznie Teemo.
Mhm.
Ale ja widzę, jak to strzela, nie?
<laughs>
Nikt mi nie pomoże sprawdzić, tylko Singet idź.
No, umieraj, umieraj, umieraj.
Umieraj, umieraj.
<laughs>
No, no, dobrze sobie radzisz, nie?
<laughs> Jeju.
Dobra, idę.
Waj leci za Singedem. O! Wszyscy jak się teleportowali w jedno miejsce.
No nie, no.
<laughs> Łapki w górę. Mamy warda, czyli łapki w górę.
Jest, mam.
Uuu.
I Mura.
Mam.
Mura zdobył ten punkt.
Znalazłem i zdobyłem.
Dobrze, bardzo się z tego cieszę. I ten ward w sumie może dać ci przewagę, jeśli w następnej rundzie też ci tak dobrze pójdzie.
Ja nie. Że zejść do Warda, rozumiem.
Mhm.
I o ile Elio
Dostanie dyskwalifikację.
Nie dostanie teemo. Ja się tego boję bardzo, że Elio teraz zdobędzie znowu teemo. To jest aż niemożliwe.
Wszystko jest możliwe.
Oby nie. <laughs>
Dobra, teraz stać mi na kontrolkę, już postawiona. A nawet kupię 3.
I dream of eras past.
Ale fajnie. Cieszę się, Mura, że zdobyłeś tego warda.
Ale tak szczerze, to ja serio mocno liczyłem, że będzie tutaj ward.
Teemo też tu nie ma. Chyba.
Teemo jest aktualnie
Poszukiwany.
tutaj, w tym miejscu.
Mhm.
Ała!
Ktoś pamięta, gdzie mógł być jeszcze teemo?
<laughs> Tylko trzy miejsca były na górze i trzy miejsca na bocie, takie lustrzane.
Something ancient stirs.
O.
O, dobrze teraz wiedzieć, gdzie może być teemo.
<laughs>
O, szybki execute.
Teemo może być tutaj. Teemo może być tutaj. Teemo może być tutaj,
A resztę to pamiętamy, tylko nie pamiętaliśmy dżungli.
tutaj, tutaj oraz tutaj.
Mhm.
Dobra, pora poszukiwać w dżungli.
Jak trafisz kometą, to mi powiedz.
Trafiłem.
Mixel, ty nie możesz czekać, też musisz szukać.
Mhm.
Niestety.
To czekasz na gotowe.
No ja właśnie czekam, gdzie wy ją znajdziecie.
No ale ty też musisz szukać. Nie ma tak, że tylko.
On tylko pod jedność jest, pod zabieranie. Co to tak powiedział brzydko?
<laughs>
If you desire peace, you must prepare for war.
A ja chyba dotąd może jeszcze, nie?
Mhm. Tak. Do tych grzybeczków.
Dobra, palimy całą dżunglę.
To mogę wam od razu podpowiedzieć, że chyba każdy kawałek tej strony już został przejrzany.
No to to wiemy. <laughs>
<laughs>
Ja proponuję, puszujmy aż dotąd.
Mamy dobrego przyjaciela od sprawdzania.
Tutaj chyba też Singed jak był, to też przejrzał.
Tak, sprawdzałem wszędzie, nawet na top lane.
Też śmierdział.
Tak.
Tak, widziałem, jak
Jedynym...
A tu sprawdzałeś?
sprawdza.
Think beyond one lifetime.
Ja wiem, gdzie jedynie nie sprawdzałem, ale tego nie powiem.
Ja też wiem, gdzie jedynie nie sprawdza.
<laughs>
Tato gdzie? Napisz na PV.
Bodajże tu.
O kurde.
No.
Stalkuje mnie tak dobrze.
Jestem stalkingiem. Tak działa moja cała strategia.
Dobra, resztę se sami szukajcie.
Elio chyba z poprzednich zwycięstw ukradł jakąś tajną
Dużo.
Wszystko.
teczkę agenta teemo i po prostu <laughs> podgląda innych graczy. Niebezpieczny gracz.
Meaning in every snowflake.
Mm.
No chodźcie tu minionki.
Miniony. Nie możesz, nie możesz, tu się ten.
Nie możesz.
Leć.
Możesz na topie lub na bocie.
Mixol, leć, leć.
On jedzie na topa, ale on ma krótkie nóżki, dlatego.
<laughs> Ja szłem na top lane'a.
Levela nie wbije, ale to są te przeliczniki.
Ja szedłem na top lane'a.
To są bardzo dobre przeliczniki.
Przechodzę sobie przez mida, coś tam zagazuję.
Coś tam zakaz.
O nie, to się zabrzmiało.
Gracjan robi kółka.
Nie, to się zabrzmiało z tym gazowaniem.
A thousand lives will I give for the Freljord.
No woda gazowana jest, to ma być tym złego.
No i wszyscy spotkali się na tym miejscu, który był na
Aha!
Cześć, Teemo!
początku. <laughs> I kogo będzie? Kogo będzie ten Timos?
Naszego kolegi od zagazowania.
I have felt this corruption.
Wow! Tak
Zagazowany!
Nie!
jest! Mura zdobył 5 punktów plus 1 za warda.
Guarda.
Teraz przygotujcie specjalne piki. Mogę wam tylko podpowiedzieć, że będziecie musieli daleko pójść.
Psycha siądzie.
I prosiłbym was już o bany.
Panowie, trzeba puszować. Nie banujcie Aureliona.
Nie, nie, nie trzeba puszować. Nie ma tutaj żadnego puszenia.
Nie trzeba.
Puszenia. Puszowania. <laughs>
A, no?
AOE. Banujemy wszystkie AOE!
<laughs>
Nie.
Ale ban.
To był, ale to był pokczemp!
No.
Pokczam, widzowie.
<laughs> Banujemy wszystkie AOE. Nie ma AOE. Dobra.
Dobra, to ja banuję wszystkie czempy.
Uwaga. Uwaga. Ale Teemo nie możesz.
Mają chociaż jedno IQ.
Uwaga. Udostępniam ekran z mapą. Czas start. <laughs>
O Jezu Chryste, ja ciebie uduszę. Co to jest? Miszlu!
Słucham.
Co to jest za mapa?
Zrobicie to bardzo szybko.
Śmiesznie.
<clears throat> Teemo nie może być w miejscach, gdzie będzie was atakować wieża, więc możecie... Wszystkie punkty są tak zrobione, że możecie po prostu je ominąć.
Ryba, ryba, co w wodzie pływa.
Psycha siada. Dobra.
Ta mapa jest naprawdę bardzo łatwa.
Dobra, już nie wychodzę z respa.
Mamy dwóch graberów, Nidali i Singeda. <clears throat>
Mnie już nie wliczaj.
Czemu?
Nie dali z graberem? Jeszcze nie wiedziałem.
Ale...
Powiedziałem, że mamy dwóch graberów, Nidali i Singeda.
Czekaj, co?
No, ojeju, chodziło o to, że mamy...
Dobra, mamy dwóch graberów, przecinek, Nidalkę, przecinek, Singeda.
O matko, no.
Lepiej?
Ale... Ale...
Nie ma żadnego, ale już nie chcę od ciebie słów.
Ale...
Stop it, please.
I ja metek nie. Detende por favor.
Detende, por favor.
Jean. Czemu nie lethal tempo?
<laughs> Teraz będą mi wypominać moje lethal tempo, ale wygraliśmy.
This would be easy if blood came in more colors.
Przepraszam, to było OP.
<laughs> Użyłem dwa razy w grze.
Ale i tak wciąż OP. Bo użyłeś.
Dobra, ale to tempo lepsze niż PTA, 30 damage'a.
Czemu idealka za mną chodzi? Ha, baited.
To jedyny sposób na aktywowanie Lethal Tempo na Jinie.
Everyone wears a mask.
Strzelenie czwartym bulletem i rzucenie bronią.
I just chose to wear my own.
<laughs> Patrzcie, nawet wam tu warda postawię. O!
Uuu.
Ojej, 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 uwaga, uwaga, uwaga.
Jest!
Nie!
Jest!
Mam, mam.
Death should never be quick.
I Singed dostaje następny punkt. Ma 7 punktów na swoim koncie.
It should be an
Łatwiutko z wami.
Tylko jeden punkt mniej niż ja.
Tylko jeden tak.
Nie dobijaj, dzięki.
Tylko jeden punkt, więc w sumie...
W sumie? Let's go.
Tak.
Ała! Żyję! Żyję.
Haha! Ja na dwa!
An icon doesn't have to explain himself.
Otrzep się.
<laughs> A co, wy się boicie? U! U!
<laughs>
Poszedł! Jeden kill. <clears throat> O!
Nie!
Kurczę!
To było już chamskie.
Uuu, matko, o matko,
Dziękuję! To było
To było już
o.
bardzo dobra gra.
chamskie.
Ilio!
Ojo.
Dance, they will sing, they will die.
Ilio to zrobił. Ale jak?
Flash autoatak.
No i tutaj bez dwóch zdań
Jak zawsze coś...
na pewno Ilio wygrywa mecz i zostaje zwycięzcą.
100% win ratio.
Jak mi w oczy, coś wiadomo gdzie.
Więc
Ja za tego place powinienem dostać jednego punkta.
<laughs> nie.
Dlatego Place'a powinieneś dostać, nie powiem co.
Dobra, chłopaki. <laughs> Więc Elio dostał następne zwycięstwo i chciałbym też życzyć wam szczęśliwego nowego roku, żeby nowy rok no, przyniósł wam dużo szczęścia, żeby był na pewno lepszy niż poprzedni, <laughs> żeby łatwo się ekspiło i szybko.
Drugi.
Na pewno, żeby było też dużo zdrowia i żeby uśmiech na waszych ustach gościł dosyć często i żeby na pewno nie był sztuczny, więc dziękuję za obejrzenie. No i jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się, hej!
Hej.
Ej.